The computer hacker group Anonymous is claiming tonight that it took down the website of the Federal Appeals Court in San Francisco this afternoon.
They took down Senate.gov servers, they've taken down HB Gary. Sony's claiming they did $150 million worth of damage.
So many confidential files that tonight, because of these hackers, can be in the hands of anyone.
Visa, MasterCard, the PayPal situation.
The criminals who hacked into Sarah Palin's private email.
The Church of Scientology says Anonymous is a cyber terrorist group of religious bigots.
Witaj świecie. Jesteśmy Anonymous. Z niepokojem obserwujemy przekształcanie się prawa autorskiego, jakie ma miejsce w Parlamencie Europejskim. Tak zwany artykuł 13, co do którego porozumiały się reprezentacje krajów członkowskich, Komisja Europejska oraz Parlament Europejski, zagraża wolności internetu. Paragrafy 4b oraz 4c zawarte w artykule 13 mogą doprowadzić do stworzenia budzących obaw filtrów. Filtry te spowodują znaczne ograniczenie w udostępnianiu informacji w serwisach do dzielenia się treścią, takich jak YouTube, Instagram lub Twitter. To dotyczy również wrzucania memów i dzielenia się nimi. Podobny problem, z którym mieliśmy do czynienia w roku 2012, ACTA, spotkał się już z naszym oporem. Protestowaliśmy zarówno w internecie, jak i na ulicach. Ostateczna decyzja w sprawie artykułu 13 zostanie podjęta w połowie kwietnia 2019. Nie wolno nam teraz odpuścić, musimy zwrócić uwagę posłom do P, co oznacza dla nas odbieranie wolności w internecie. Luźny kolektyw Anonymous nie będzie cichym obserwatorem robiącym dobrą minę do złej gry. Cenzura wolnego internetu to zbyt dalekie posunięcie z ich strony. Anonymous zamierza wspierać oraz uczestniczyć w protestach, które odbędą się 23 marca. Koalicja Save Your Internet przekazuje na bieżąco informacje związane z tym tematem, również w kwestii terminów demonstracji. Znajdziecie tam również wszystkich przedstawicieli, z którymi możecie podzielić się swoimi obawami dotyczącymi artykułu 13. Razem musimy być głośni. Razem musimy walczyć o wolność w internecie. Razem musimy odrzucić artykuł 13. Sprawmy, ażeby protesty w całej Europie 23 marca były masowe. Ponieważ my, internet, jesteśmy ostatnią i najsilniejsza instancją, która może zawalczyć o swoje prawa.
Wszystkie istotne informacje znajdziecie w opisie wideo. Jesteśmy Anonymous. Jesteśmy Legionem. Nie przebaczamy. Nie zapominamy. Spodziewajcie się nas.